Chcesz utrwalić Twój podkład, żeby trzymał się cały dzień? Potrzebujesz do tego trzech rzeczy. Chusteczki, oczywiście dobrego pudru. Ja używam akuratnie takiego transparentnego, który będzie też trzymał jak gdyby wydzielanie sebum przez cały dzień w takich ryzach. No i oczywiście gruby, puchaty pędzel. To są takie elementy nieodzowne. Teraz wypróbuj mój sposób. Odrobinę pudru nasyp na chusteczkę, tak, tak, na chusteczkę. Zazwyczaj sypałam to na wieczko, ale odkąd odkryłam ten sposób sypania pudru na chusteczkę, jestem po prostu mega zachwycona. Teraz weź gruby, puchaty pędzel i to, co masz na chusteczce, spróbuj w ten pędzel wtłoczyć i oczywiście obsypać. Resztę możesz też wklepać w czystą część chusteczki i teraz całość zacznij nakładać takimi ruchami stemplującymi na twarz. Zawsze zacznij od samego centrum twarzy i to, co Ci zostanie na pędzlu, będziesz mogła sobie spokojnie również rozblendować na zewnętrznych częściach twarzy. Pamiętaj, żeby również tutaj okolice oka, gdzie jest nałożony korektor, ładnie przypudrować. Ten korektor musi być utrwalony, żeby w trakcie dnia nie zaczął gdzieś migrować, czy też nie zaczął się osadzać w zmarszczkach. To jest bardzo ważna rzecz.
Zaobserwuj mnie po więcej.